Cześć! Kolejny Lexus R X przyjechało do nas na kompleksowe wyciszenie do Top Auto Warszawa i w samochodzie tym wyciszyliśmy, jak często to robimy, wszystkie cztery nadkola, podszybie oraz maskę, aby zredukować hałas silnika. Nadkola oczywiście po to, aby zredukować hałas, który wydobywa się z kół podczas jazdy, zwłaszcza szybkiej. Wszystkie cztery drzwi. Możecie usłyszeć, jak teraz są dobrze wyciszone. Wewnętrznie matami NoiseCuta butylowo-aluminiowymi, tutaj zewnętrznie trójwarstwową ma-, matą typu sandwich. Podobnie wyciszyliśmy wszystkie pozostałe drzwi. Drzwi tylne również w ten sam sposób wyciszone. Tutaj widzicie boczek, który również jest wyciszany matą NoiseCut dwuwarstwową butylowo-aluminiową, na to pianki akustyczne. Dodatkowo wymieniliśmy w tym pojeździe wszystkie głośniki. W tym przypadku głośniki z przodu to eliptyczne, dedykowane głośniki od D L S-a. Super rozwiązanie, bardzo sztywna i lekka membrana z plecionki z włókna szklanego. Do tego nowe głośniki średnio wysokotonowe w desce rozdzielczej oraz głośnik centralny. Wyciszyliśmy również oczywiście kompleksowo bagażnik przy użyciu mat butylowo-aluminiowych. Na podłodze są również te maty, jak możecie tutaj zobaczyć, na to czterowarstwowe maty typu sandwich, wszystko od NoiseCuta. Tu wnętrze bagażnika również butylowo-aluminiowa mata, bloki akustyczne, soundstrapy tak zwane i jeszcze do tego filc. Boczki również wyciszone, powoli składamy to auto i tyle. Top Auto Warszawa, Wrocław, Kraków i Gdańsk. Zapraszamy na kompleksowe wyciszenie oraz poprawę car audio. Dzięki.